Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i dzisiaj pokażę Wam grę pod tytułem Draconium. I teraz dlaczego? Jakiś czas temu, chyba już dawny czas temu, mieliśmy na kanale Game Troll TV taki zwyczaj, że prezentowaliśmy w soboty gry dla dzieci, ale ku naszej wielkiej rozpaczy jakoś specjalną waszą uwagą, zainteresowaniem ta seria się nie cieszyła. Carlos wtedy i teraz też ojciec, ja od jakiegoś czasu, prawie już kurczę od roku jak ten czas leci, też ojciec, stwierdziliśmy, że tę serię należy wskrzesić, a jaka jest lepsza data niż 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka. Tak więc dzisiaj z okazji Dnia Dziecka pokazujemy Wam grę Draconium. Gra, która jest o smokach, ale nie o tym teraz będę mówił. Gra, która w gąszczu gier dla dzieci jest czymś fajnym. Nie wiem, czy macie podobne wrażenie, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę, ale czy macie takie podobne wrażenie jak ja, że kupując grę dla dziecka, czy po prostu patrząc, jaka jest oferta gier dla dziecka, mamy do czynienia z bardzo często takimi totalnie infantylnymi produktami, które po prostu urągają inteligencji naszego dziecka i te produkty obiecują nam niesamowite rzeczy, a nagle kiedy do nich się dobieramy, okazuje się, że jest to po prostu mniej lub bardziej kubka, kupeczka, rzadka kubka, czy jakaś tam inna kupeczka. Dlatego wybrałem Wam grę Draconium, ponieważ wydaje mi się, że w gąszczu tej oferty jest ciekawą grą, która dodatkowo kosztuje, jak się dobrze poszuka, 22, 23, 4 zł, więc zobaczcie sami. Zaczynamy oczywiście od instrukcji. Aby zacząć grać w grę Draconium, tak jak każdą inną, trzeba przeczytać instrukcję. Tutaj, jak widzicie, jest naprawdę krótka i szybko idzie ogarnąć nawet w trakcie przygotowywania rozgrywki, o co chodzi w grze. Aby przygotować grę, trzeba najpierw rozłożyć 4 karty, które widzicie teraz na załączonym obrazku, które będą stanowiły tak zwaną linię frontu. Następnie tasujemy talię dużych smoków i talię małych smoków. Możemy je poznać po różnych tyłach. Z talii dużych smoków wykładamy 5 kart, tak żeby widzieli je wszyscy gracze i każdy z nich miał do nich równy dostęp. Z talii małych smoków przed tym jak wyłożymy 4, każdy z graczy dobiera 3 karty na rękę, zatrzymuje, nie pokazuje innemu, no i dalej wykładamy te 4 widoczne karty. No i tyle, przygotowaliśmy już grę. I teraz bardzo ważne, o co chodzi w grze i kiedy się kończy. Jak sami widzicie, mamy tą linię frontu i talie, które na razie są poza kadrem, z których będziemy dobierali nasze karty. W grze chodzi o to, że każdy z graczy po swojej stronie, jako że jest to gra na dwóch graczy, będzie umieszczał różnego rodzaju smoki w odpowiadających im tarczach, co widzicie na załączonym obrazku. I teraz gra kończy się w momencie, kiedy jeden z graczy zgromadzi po swojej stronie smoki 3 w dowolnych dwóch rzędach. Wtedy gra się kończy. Sumujemy w tym momencie, jaką siłę reprezentują nasze smoki, porównujemy ze smokiem po drugiej stronie i gracz, który ma więcej, wygrywa przewagę. Jeśli uda nam się wygrać więcej przewag niż ma przeciwnik, czyli załóżmy udało nam się wygrać w dwóch, trzech miejscach, przeciwnik w jednej, no to w tym momencie wygrywamy grę.
No i tyle. No dobra, ale tak się prosto mówi, trudniej się robi, więc zobaczcie, jakie są zasady. Zacznijmy sobie od akcji, a tych akcji mamy łącznie 4. I teraz pierwsza akcja nazywa się przeszukiwanie i przeszukujemy, czyli zabieramy sobie jedną kartę z talii wyłożonych małych smoków, czyli takie pół smoczka, ewentualnie już jajeczko. Zabieramy sobie jedną kartę na rękę. To jest nasza jedna akcja, kończymy i dalej już następuje akcja kolejnego gracza. Maksymalnie kart możemy mieć takich 6 na ręku, jeśli mamy więcej, musimy jakąś tam nadmiarową odrzucić. Druga akcja to akcja, gdzie robimy to samo, tylko dobieramy jedną kartę z zakrytego stosu i po prostu sobie dobieramy na rękę tę jedną kartę. Kolejna akcja związana już jest z tym, co mamy na ręku. Ponieważ jak idzie się inteligentnie domyśleć, to co mamy na ręku będzie służyło nam do czegoś, żebyśmy się wymienili. Tak więc zobaczcie, mamy niebieską, niebieską, zieloną kartę i dwa razy smoczek, czyli mamy jeszcze dwie zielone karty. Co możemy z tym zrobić? Ano patrzymy sobie teraz na talię dużych smoków i teraz widzimy, że mamy takiego smoka, którego możemy sobie wziąć, ponieważ możemy odrzucając to, co mamy na ręku, czyli jedną zieloną kartę, jeszcze jedną zieloną kartę i jeszcze dwie niebieskie, czyli łącznie cztery karty, kiedy odrzucimy, możemy sobie zabrać tego zielonego smoka, ale nie bierzemy go na rękę. Ponieważ w ramach tej akcji również, poza tym, że odebraliśmy kartę, musimy ją teraz, nie możemy, musimy ją teraz dołożyć do jednego z pasujących po tarczy, możemy się poznać, slotów, które mamy przeznaczone po naszej stronie. Tu możemy dołożyć do szarej lub do niebieskiej strefy. I kiedy to zrobimy, po prostu zostawiamy naszego smoka na przykład przy zielonej strefie, no i zaczynamy kolejną akcję i robi to kolejny gracz. No i właśnie tak to robimy. Dołożyliśmy już smoka, jesteśmy zadowoleni i w ten sposób będziemy budowali przewagę po naszej stronie, a przeciwnik po swojej stronie. Ot i cała filozofia gry. Jak już się kończy, już wiecie, czyli będziemy sobie nabudowywać nasze smoki, gracz będzie robił to samo. Kiedy uzbierają się trzy smoki po stronie jednego z graczy, grę przerywamy, sprawdzamy, kto ma przewagi, kto tych przewag na poszczególnej linii frontu będzie miał najwięcej, wygrywa grę. Koniec. A ile zabawy w tym? Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania i teraz co możemy powiedzieć sobie o grze Draconium. Słuchajcie, jest to gra, która pod względem wykonania w pułapie cenowym, jaki oferuje, naprawdę jest ciekawie wykonana. Mówię tutaj o grafikach, ale również materiał użyty do produkcji gry naprawdę nie odstaje od tego, co możemy spotkać w nieco droższych tytułach i tutaj naprawdę brawo. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, no właśnie, no prawdopodobnie w tę grę na samym początku będą grali właśnie dorośli z dziećmi. No i to jest bardzo ważna rzecz, przynajmniej ja mam zawsze takie opory, że jak będę grał z dzieckiem, będę grał w jakąś grę totalnie infantylną. Tutaj tego poczucia nie mam, ponieważ gra dla mnie jako dla dorosłego nie jest jakoś specjalnie skomplikowana, ale nie będę się czuł, że nie wiem, przesuwam tutaj pszczółkę, że tutaj robię jakieś inne pierdoły. No nie, tutaj jest troszeczkę inny klimat, zupełnie inna tematyka, smoki, super fantastyczna sprawa. I dzieciaki, dla których gra też nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Grałem z dzieciakami, nie wiem, 6+, na pudełku jest napisane 8+ i dalej.
Ale grałem z dzieciakami, nie wiem, 6, 7, 8 latkami, 12-latkami i każdy przy tej grze dobrze się bawił. 12-latek nie miał takiego wrażenia, że gra w grę jakąś taką ogłupiającą, a 6-latek cieszył się, że po prostu załapał i granie może sobie tymi kartami spokojnie operować. Tak więc, jeśli szukacie czegoś fajnego, ciekawego, niedrogiego i jeszcze nie kupiliście nic na Dzień Dziecka, to wydaje mi się, że Draconium spokojnie możecie w swoich zasobach mieć. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się, hej!